Hej, dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnych prelekcjach z psychodietetykiem w ramach projektu Rusz się, ucz się i bądź zdrów. Jest to projekt finansowany z Urzędu Miasta i jest dla mieszkańców miasta Malborka. Także śmiało korzystajcie. Postanowiłam, że prelekcje nie będą zbyt długie, żeby każdy swój cenny czas szanował i żeby nie za... jakby nie mocno Was nie obarczyć jakąś dużą dawką wiedzy, ponieważ z autopsji wiem, że to nie działa. Lepiej małymi krokami. Będziemy tutaj zwiększać swoją wiedzę na temat psychodietetyki, na temat jakby układania sobie w głowie zdrowych relacji z odżywianiem, z jedzeniem. Także dzisiaj właśnie będzie o metodzie małych kroków. Podzielę się też swoim takim doświadczeniem, które tak jakby <laughs> mnie oświeciło. Ja wiem, że to nie jest nic innowacyjnego, ale czasami przychodzi taki moment w życiu, że coś, co wydaje się podstawą, nagle jakoś <laughs> bardziej oświeca, jakoś bardziej dochodzi do głowy. I tak, takim przykładem właśnie była sytuacja, gdy wyczytałam gdzieś w internecie taki, takie zdanie, taki tekst dotyczący, jeżeli chcesz zdobywać, nie wiem, góry, chcesz zwiększać swój zakres działań, chcesz dużo więcej osiągać, to zacznij od podstaw, to znaczy jak wygląda u Ciebie chociażby, nie wiem, pościelenie łóżka, czy to robisz, czy dbasz o porządek w domu. Jeżeli chcesz robić wielkie rzeczy, to zacznij od tych małych. I to tak mi się bardzo, jakby tak bardzo mi się to skojarzyło z taką metodą małych kroków, jeśli chodzi o właśnie zdobywanie takich zdrowych relacji z odżywianiem. I to podejście myślę, że jest kluczowe w ogóle w każdym aspekcie życia. Więc jeżeli macie zamiar zmieniać nawyki żywieniowe, wiecie, co jest w tej, w tym odżywianiu nie tak, to zaczynajmy małymi krokami, czyli nie jakieś hasło typu zrzucę dziesięć kilogramów w miesiąc, bo to po prostu <laughs> najwyraźniej często nie działa, może zadziała na chwilę, jednak często jest to efekt, następuje efekt jojo bądź powrót do tej masy ciała, którą się miało przed powiedzeniem. Więc jeżeli chcesz faktycznie zredukować masę ciała bądź zmienić coś w swoim odżywianiu, to zacznij od małych kroków. Naprawdę, słuchajcie, ta metoda jest niby każdemu znana, ale tak mało stosowana przez nas. Każdy ma górnolotne jakieś plany i w ogóle cele, a niestety no nie potrafi tego często osiągać.
Metoda małych kroków w psychodietetyce to podejście, które polega na wprowadzaniu stopniowych i realistycznych zmian w nawykach żywieniowych i stylu życia, aby osiągnąć długotrwałe rezultaty. Jest oparta na zasadzie, że małe, systematyczne kroki są łatwiejsze do utrzymania niż nagłe i radykalne zmiany. To jest to, co przed chwilką mówiłam na wstępie, więc pomyślmy, ty, ja, jaki mały krok możemy podjąć, nie wiem, w zmianie nawyków żywieniowych, w niejedzeniu, nie wiem, dużej ilości słodyczy albo codziennej, codziennej dawki słodyczy, albo w ograniczeniu cukru, albo, nie wiem, w piciu alkoholu, albo mm, nie wiem, w jedzeniu regularnych posiłków, albo jedzeniu wtedy, gdy jest się głodnym, mm, nie jedzeniu przypadkowych produktów, tylko, nie wiem, przygotowywaniu sobie tych posiłków. Pomyśl teraz przez chwilę, jaki jeden nawyk, jaką jedną czynność możesz wykonać ku swojemu celu związanemu z, ze zmianami żywieniowymi, ze zmianami w swoim sposobie odżywiania, w tak zwanej diecie. Ja myślę, że każdy może coś poprawić i polecam właśnie tą metodę małych kroków. Ja mogę tak tutaj oficjalnie, nie wiem, powiedzieć o takiej, to też będziemy pewnie poruszać. Ja postaram się utrzymać zasadę osiem do dwunastu, osiem do szesnastu, czyli takie posty żywieniowe, czyli osiem godzin spożywam pokarmów, a, a kolejne godziny w ciągu doby są bez spożywania, więc to jest taki mój cel. A jak to wygląda u Ciebie? Jaki cel będzie Twój po dzisiejszym spotkaniu? W psychodietetyce metoda małych kroków może, stosowana, może być stosowana w celu poprawy nawyków żywieniowych, zarządzania wagą, zmniejszenia objadania się czy też radzenia sobie w emocjonalnym, z emocjonalnym jedzeniem. Zamiast wyznaczać sobie duże cele, które mogą wydawać się przytłaczające lub nieosiągalne, osoba pracująca z psychodietetykiem będzie skupiała się na drobnych, łatwych do osiągnięcia krokach. Czyli już nie hasło, nie wiem, zrzucę x kilogramów w ciągu miesiąca, tylko zacznij od małego kroku, który jakby pomoże Ci te dziesięć kilogramów utracić. I jakby nie dawaj sobie takiego terminu, że to musi się dziać wszystko w ciągu konkretnego czasu. Możesz dać sobie takie ramy czasowe, nie wiem, że w przeciągu trzech miesięcy, takie bardziej realistyczne, e, uda mi się zredukować masę ciała, nie wiem, do takiej i takiej wagi. Ale staraj się to wykonać metodą małych kroków, ok? Czyli pomalutku, nawet z tygodnia na tydzień dodawać sobie jakąś taką czynność, która wspomoże Cię w redukcji tej masy ciała, jeżeli oczywiście to jest Twój główny cel, albo po prostu w poczuciu się dużo lepiej w swoim ciele, jeżeli ten cel jest dla Ciebie istotny i ważny.
Więc tak, co ja polecam? Hmm, sobie to wszystko rozpisałam, więc tutaj też zerkam. Metoda małych kroków podpowiadałaby takie, może podpowiadałaby takie działania jak rozpoczęcie od zdrowego śniadania każdego dnia przez pierwszy tydzień. Hmm. Co wy na to? Zdrowe śniadanie, czyli pełnowartościowe, składające się z różnych grup żywieniowych, z różnych grup tutaj wartości odżywczych, czyli z węglowodanów, tłuszczy i białka, jeżeli oczywiście taka, taki sposób odżywiania Tobie pasuje. Ja wiem, że są osoby, które ograniczają, nie wiem, ilość tłuszczy, ilość węglowodanów. To jakby nie jest temat na dzisiejszą prelekcję. Także staraj się jakby skorzystać z pełnowartościowego posiłku, który Cię nasyci, który jest zdrowy i zobaczysz, że ten dzień też się rozpocznie dużo lepiej. Zrób to tylko przez tydzień, ok? Czyli już sobie fajnie teraz na przykład rozpisać, polecam taki tygodniowy jadłospis. To bardzo pomaga w takim, w podjęciu działania, jeżeli mamy taki ustalony plan, czyli teraz usiądź sobie, niech Ci to zajmie, nie wiem, piętnaście do pół godziny, piętnaście minut do pół godziny i rozpisz sobie każdego dnia, co zjesz. Pójdź z taką listą zakupów do sklepu i zobaczysz, że ten tydzień jest naprawdę realny, żeby już wprowadzić małą zmianę w swoim sposobie odżywiania. Także ja trzymam kciuki, jeśli, jeśli wybierasz tą moją podpowiedź. Kolejną podpowiedzią może być zwiększenie spożycia warzyw o jedną porcję dziennie przez kolejny tydzień. Teraz jest sezon warzywno-owocowy, więc możemy wybierać. Są różne miejsca tutaj w naszym malborskim mieście, gdzie można kupić zdrowe, ekologiczne produkty. Możemy sami uprawiać działeczkę i mieć te produkty pod ręką. Także na kolejny tydzień możesz sobie zwiększyć ilość warzyw, na przykład o jedną porcję w ciągu, w ciągu dnia. Kolejną propozycją, którą tutaj przygotowałam, jest regularne spożycie pięciu posiłków dziennie w małych porcjach przez kolejne dwa tygodnie. Zobaczcie, to nie jest, yy, to nie jest yy, myślę, wygórowane jakiś, yy, jakiś cel, a który, nie wiem, wspomoże Cię w byciu zdrowszym, w odżywianiu się lepiej i w takim, w takim lepszym samopoczuciu. Wydaje mi się, że jeżeli jakby stosujemy jakieś takie zasady zdrowe, to nasz organizm jakby podziękuje nam za to, ale też nasze samopoczucie dużo lepiej się poprawi, że jesteśmy tacy sprawczy, że nie jemy to, co, nie wiem, wpadnie nam do buzi albo to, co mamy w domu, tylko że mamy wpływ na to, jak się odżywiamy, że mamy wpływ na to, co jemy, jak wyglądamy, jak, jak się odżywiamy, jak się czujemy, jak jesteśmy zdrowi. Zobaczycie, że to bardzo tak wzmacnia pewność siebie. Także na kolejny tydzień proponuję na przykład taką formę. Może to być oczywiście trzy, trzy posiłki, cztery, pięć, jakby to jest dowolne, tak jak tobie wygodnie, ale staraj się nie podjadać, żeby tych posiłków nie było, nie wiem, dwadzieścia, bo nie wiem, tam zjesz truskawkę, tam zjesz później banan, później zjesz e, tam jakiegoś batona, później, nie wiem, obiad, po obiedzie jakiś jogurt pitny i tych posiłków się tak naprawdę robi dużo, dużo więcej. I kolejna ma-, moja propozycja, zastąpienie napojów gazowanych wodą mineralną lub zieloną herbatą przez czwarty na przykład tydzień. Co ty na to? Jest to dla Ciebie osiągalne? Jest to metoda tak zwanych małych kroków. Nie jest to jakieś zbyt mocno wygórowane yy, zadanie. Wydaje mi się, że nie. Oczywiście to jest tylko, to są tylko moje propozycje i nie musisz wcale się do nich stosować. Możesz mieć inne, inne swoje cele, inne swoje yy, jakby takie preferencje żywieniowe, które powinnaś zmienić, która, które chcesz zmienić w swoim życiu. Także wybierz to, co dla Ciebie będzie w tym momencie najistotniejsze. Może to być jeszcze, nie wiem, niejedzenie słodyczy przez tydzień albo, nie wiem, ograniczenie słodyczy do jednego posiłku w ciągu dnia, jeżeli jest ich oczywiście dużo więcej w Twoim sposobie odżywiania. Poprzez systematyczne wprowadzanie tych małych zmian osoba stopniowo rozwija zdrowsze nawyki żywieniowe, które mogą przyczynić się do utraty wagi i poprawy ogólnego zdrowia. Metoda małych kroków pozwala na uniknięcie uczucia przytłoczenia, które często towarzyszy drastycznym zmianom stylu życia. Byłyście kiedyś na tak zwanej diecie? Ehm, takiej diecie, wiecie, zdrowej, rozpisanej, nie wiem, przez dietetyka, przez trenera e, i kurczowo się trzymaliście planu, e, jak wasze samopoczucie? E, jakie samopoczucie towarzyszyło Wam w trakcie takich, e, takiej zmiany drastycznych nawyków żywieniowych? Myślę, że często na początku jest frustracja i, i, i może i są efekty, ale nie, to, nie trwa to długo. Człowiek rzuca wszystko później w cholerę i nie chce nawet, nie wiem, pojawić się znowu na przykład, nie wiem, u dietetyka, bo jest mu wstyd, bo nie spełnił, nie zrealizował jego, jego diety. Ja uważam, że najlepszą dietą jest zawsze ta, na której człowiek utrzyma się jakby, tak, jakby zmieni swój styl życia. To jest dla mnie najlepsza dieta. Choćby, nie wiem, najlepszy dietetyk rozpisał mi najlepszą dietę, ale jeżeli ja w niej nie wytrzymam, to ta dieta nie jest najlepsza. Dla mnie nie jest, więc nie ma się też co wstydzić i uważam, że warto zawsze próbować swoich, swoich różnych prób, jeżeli nam oczywiście to nie odpowiada.
Ważne jest również to, że metoda małych kroków uwzględnia indywidualne preferencje i potrzeby każdej osoby, tak jak Wam mówiłam. To były tylko propozycje, które można wprowadzić w swoje życie, ale oczywiście u Ciebie to może wyglądać całkowicie inaczej. I jeżeli wygląda całkowicie inaczej, to też się podziel, jaką Ty małą zmianę wprowadzisz w dniu dzisiejszym, od dnia dzisiejszego w swoich nawykach żywieniowych. Na takich indywidualnych spotkaniach możemy też ustalać taką strategię, rozpisywać sobie z takim klientem, z taką osobą, która tych nawyków żywieniowych chciałaby uniknąć, chciałaby jakby wprowadzić tych zdrowych nawyków żywieniowych albo uniknąć tych niezdrowych. Więc to wszystko <clears throat> jesteśmy w stanie dopasować do konkretnej sytuacji i celów żywieniowych. Także to nie jest dieta dla wszystkich, to nie jest sposób odżywiania dla wszystkich, to nie są zmiany dla wszystkich. Wybierz taką zmianę, jaka Tobie w dniu dzisiejszym by się przydała, jaka Tobie jest potrzebna. Nie patrz na to, co robią, nie wiem, koleżanki i koledzy. Jeżeli chcesz oczywiście mieć trwałe efekty. Przy wprowadzaniu zmian związanych z żywieniem ważne jest również świadome podejście do jedzenia, zrozumienie swoich emocji, potrzeb oraz rozwijanie zdrowych strategii radzenia sobie z emocjami, które nie polegają na sięganiu po jedzenie. Psychodietetyka może pomóc w identyfikacji tych aspektów i wspierać klienta w rozwoju zdrowych nawyków żywieniowych i pozytywnego stosunku do jedzenia. Także głównym celem psychodietetyka jest poprawa relacji klienta z jedzeniem, klienta, pacjenta, osoby, która z takim psychodietetykiem pracuje. Także psychodietetycy nie rozpisują diet, mogą podpowiedzieć, co jest korzystne, jak sobie radzić z jakimiś emocjami związanymi z jedzeniem, <clears throat> z jedzeniem, nie wiem, w czasie stresu, w czasie gniewu. Już ten temat był poruszany, mam nadzieję, że do niego wróciłaś, jeżeli jeszcze takiej wiedzy nie masz. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Wiem, że nie było długie, ale nie chcę, żeby było to zbyt takie uciążliwe w Waszym życiu, te prelekcje. Chcę, żeby jakby wiedzę, którą Wam tutaj sprzedaję, którą Wam proponuję, żeby była łatwo dostępna i żeby już wprowadzać zmiany od dzisiaj. Śmiało, jeżeli będziesz po prelekcji, czekam na newsy, czekam na wiadomości, jaką zmianę wprowadzisz w dniu dzisiejszym, maksymalnie od dnia jutrzejszego, na tydzień, tylko na tydzień, słuchajcie, która poprawi Twoją jakość życia, Twoje zdrowie, Twój styl życia, która wpłynie pozytywnie na twój, Twoje samopoczucie i zdrowie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Dajcie znać, czy Wam tego typu prelekcje się przydadzą, przydają i czy coś z nich wyciągacie. Dziękuję Wam za dzisiaj. Buziaczki.